Jedni produkują tramwaje i autobusy, drudzy wytwarzają niezwykłą biżuterię, jeszcze inni drukują. To, co ich łączy, to Wielkopolska oraz fakt, że prowadzą firmy rodzinne. Robią to dobrze i z sukcesem, dlatego też to ich życie i praca pokazywane były jako przykład podczas konferencji GPS Przedsiębiorczego Ucznia zorganizowanej dla poznańskich gimnazjalistów. Jak przyznawali goście, nie każdy z nich w tak młodym wieku myślał już o swoim biznesie.
W wieku 17 lat jeszcze nie bardzo. W wieku 17 lat próbowałam się zdecydować, co chcę studiować.
Jak byłam w tym wieku, to przyjechali Rolling Stonesi po raz pierwszy do Polski. Niestety nie mogłam tam pójść, ale nie myślałam nigdy o własnej firmie.
Choć zdarzały się i wyjątki.
Mając 19 lat otworzyłem firmę, więc ja akurat jestem takim przykładem człowieka, który się uczył na własnych błędach.
Nie tylko na błędach można się uczyć, warto też korzystać z doświadczenia, jakie każda firma rodzinna posiada.
To jest codziennie rano budzi się ze wspólnikiem i iść razem do pracy. To jest bardzo fajne.
Mój brat zajmuje się całą tak naprawdę firmą ze strony biznesowej, ze strony organizacyjnej i praktycznej, a ja się zajmuję ze strony kreatywnej.
Nieraz się pokłócimy w pracy, trzeba się później godzić, ale to godzenie jest w miarę przyjemne.
U mnie się po prostu tak fajnie ułożyło, że się bardzo uzupełniamy. I to jest fajne, że mamy do siebie takie zaufanie i nie wchodzimy sobie nawzajem w kompetencje.
Gimnazjaliści mogli porozmawiać z zaproszonymi gośćmi, mogli też zadawać pytania, jednak szło im to dość opornie.
Nikt się nie odważył, nikt nie zadał pytania, a szkoda, bo my wcale nie wiemy, czy to, co my im opowiadamy, czy ich to tak naprawdę interesuje.
Gimnazjaliści pytań może i nie zadawali, ale samym tematem firm rodzinnych zainteresowani byli.
O wiele lepiej jest prowadzić własny biznes, o wiele lepiej jest swoją jakby inwestycję, swoje pieniądze inwestować w własne dalsze projekty.